Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Dzisiaj taki odcinek opisowy. Mianowicie chciałbym opowiedzieć co nieco o ciśnieniu oleju. Jakie są przyczyny, objawy niskiego ciśnienia oleju, jakie są skutki takiego oleju, bo zazwyczaj jest tak, że mamy do czynienia zazwyczaj z niskim ciśnieniem oleju w silniku niż z wysokim. Także zaczynajmy. Może na początek sama istota tego problemu, czyli ta charakterystyczna lampka, niektórzy mówią na nią lampka Aladyna, która zaświeca się przy włączeniu zapłonu, chociaż coraz częściej samochody mają tak to skonstruowane, że lampka się nie zaświeca, jest testowana tylko i ona gaśnie i dopiero jak faktycznie w czasie pracy silnika nam ciśnienie oleju spadnie tam poniżej granicy, to zapala się. Także w starszych samochodach ta lampka się zawsze zaświecała przy zapłonie, później po odpaleniu silnika gasła i tak to powinno wyglądać. Kiedy możemy mówić, może na początek co nieco opowiem, kiedy możemy mówić o za niskim ciśnieniu oleju. No tutaj taką podstawową miarą jest oczywiście ciśnienie oleju, najczęściej wyrażane w kilopaskalach. Jeżeli to ciśnienie oleju w zależności od silnika spadnie tam poniżej 0,4, poniżej 40-35 kilopaskali, bo to w zależności jak jest wyrażone, w jakich jednostkach. Często w autach <clears throat> w starych samochodach mieliśmy wskaźniki ciśnienia oleju, tam często było to podane w innych jednostkach. Zaczynało się bodajże od 0 do 8 nawet. Także w zależności w jakich jednostkach ogólnie jest przyjęte, że ciśnienie tam poniżej 40-35 kilopaskali, wtedy nam uruchamia czujnik niskiego ciśnienia oleju. No i jest to ciśnienie wymagane do pracy silników spalinowych. Także takie na początku małe wyjaśnienie, co oznaczamy niskim ciśnieniem oleju. Jakie są, powiedzmy, przyczyny niskiego ciśnienia oleju? Tutaj przyczyn może być kilka, aczkolwiek może zaczniemy od takich najbardziej prozaicznych.
Możemy mieć problem na przykład ze źle dobranym olejem do silnika. Olej będzie po prostu w trakcie pracy zbyt rzadki, że tak powiem to dosłownie. Wtedy ta kontrolka też nam może migać. Jeżeli stosujemy olej nieprawidłowy do silnika, to jest taka najprostsza przyczyna. Kolejną taką przyczyną jest problemy z filtrem oleju. Jeżeli nie wiemy, kiedy ten olej był wymieniany, może być już filtr oleju zapchany, może być uszkodzony. To wszystko też powoduje anomalie i może nam powodować zapalenie się lampki właśnie niskiego ciśnienia oleju. Kolejnym takim prozaicznym jest oczywiście czujnik ciśnienia oleju i jego instalacja, czyli okablowanie tego czujnika. Tutaj też często może się zdarzyć, że gdzieś kabel jest przetarty, czy robi nam jakieś zwarcia, czy sam czujnik może być uszkodzony. Ja tak w swoich poprzednich już kilkanaście lat temu w starych samochodach, które też naprawiałem, miałem taką sytuację, że właśnie czujnik, było sporo czujników, chyba wymieniałem jeden czy dwa czujniki, bo obydwa miały, dopiero za trzecim razem bodajże czujnik wygasił ostatecznie kontrolkę oleju i wszystko było ok. W starych samochodach dochodzi jeszcze kwestia oczywiście regulacji obrotów. Często w autach gaźnikowych czy mających za niskie obroty też ta lampka nam będzie migać, czyli musimy wyregulować obroty biegu jałowego, mierzyć przy odpowiednich obrotach oczywiście to ciśnienie. Jeżeli te obroty będą za małe, to automatycznie też nam będzie migać ta kontrolka ciśnienia oleju. Kolejnym taką prozaiczną, powiedzmy, może mniej prozaiczną sprawą jest oczywiście to, że może być na przykład zapchany tak zwany smok w misce olejowej, który ciągnie nam olej do obiegu przez pompę olejową. Często w różnych silnikach, w różnych konstrukcjach, jeżeli olej nie był wymieniany, czy jest jakiś stary, jakieś są paprochy w tym oleju, często może się zdarzyć, że ten smok i ten filterek na początku będzie zapchany i też powoduje nam zapalanie się kontrolki niskiego ciśnienia oleju. Kolejną sprawą taką, gdzie niskie ciśnienie oleju będzie też będzie przyczyna następna, czyli zawór przelewowy, który reguluje ciśnienie oleju, może być zablokowany czy uszkodzony. To także powoduje nam, że kontrolka nam będzie migać albo dawać jakieś komunikaty komputeru, w zależności od samochodu oczywiście. No i najbardziej dochodzimy do najbardziej takich, powiedzmy, kosztochłonnych, czy najbardziej kosztownych i najbardziej poważnych usterek, jeżeli nam zaświeciła się kontrolka ciśnienia oleju w trakcie jazdy, a silnik ma już swoje przejechane, czy nie ma, to też zależy, bo to nie jest powiedziane, że stary silnik tam z przebiegiem 300-400 tysięcy od razu nam często się zdarza, że nawet nowe silniki. No tutaj przyczyną może być najbardziej poważną, czyli uszkodzone wszelakie uszczelnienia w silniku, najczęściej panewki na wale korbowym, panewki na wałkach rozrządu, wszelakie połączenia między głowicą a kadłubem silnika, uszkodzona uszczelka pod głowicą, ale aczkolwiek to będzie dodawać nam dodatkowe <laughs> objawy pod tytułem dymienie czy jakieś ciśnienie też w układzie chłodzącym. Także tutaj raczej bym to wykluczył. Najczęściej uszkodzone są panewki na wale korbowym. Mniej rzadziej na wałkach rozrządu, czy jakieś uszczelnienia boczne, powiedzmy, silnika. Także tak to wygląda. Co do kosztów tych napraw, te wcześniejsze naprawy, no to jest kwestia wymiany oleju, doboru właściwego oleju, wymiana filtra oleju, czy przeczyszczenie smoka olejowego. To wszystko nie są duże koszty. Największe koszty są niestety w tych przyczynach, które podałem ostatnio, czyli wymiana panewek na wale korbowym. Często jest to nieopłacalne, często na przykład nie jest dopuszczalne już teraz w tych silnikach nowszych, że producent najczęściej przy wymianie panewek musimy szlifować wał. Producent nie dopuszcza na przykład tego, wtedy musimy szukać nowego silnika. Często jest tak zużyty też wał, że nam nie pozwala też na samoczynną, nie samoczynną, tylko na wymianę samych panewek. I no to już się, że tak powiem, to już generuje kolosalne koszty. No, szukanie silnika, wymiana tego silnika to już będą szły koszty w tysiące tak naprawdę, a nie w kilkaset złotych. Także na pewno powinniśmy zwrócić uwagę także na poziom samego oleju, bo często zdarza się tak, że prozaiczna kontrolka ciśnienia oleju zaświeca się nam też, że gdy mamy za niski poziom oleju, tego oleju jest mało lub spadło nawet poniżej minimalnej, także najprościej najpierw skontrolujmy poziom oleju, dopiero zaczynajmy diagnozować jakieś poważniejsze, powiedzmy, usterki, czy przyglądać się czujnikowi ciśnienia oleju, czy samemu olejowi, filtrowi oleju. To jest najprostsze, będą do wymiany rzeczy, najtańsze. Jeżeli te nie przyniosą skutku, no to musimy się już zająć wtedy powiedzmy, przyjrzeć się wnętrzu silnika, wszelkim wyciekom, no i samej pracy silnika, czy silnik nie pracuje nam zbyt głośno, czy nie stuka, to oczywiście będzie niestety objaw najczęściej panewek na wale korbowym. I to było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do następnego odcinka.